To będzie ryzykowne, ale trzeba to zrobić. Musimy odkryć sekret złego klona, który już od dobrych kilku odcinków rozrabia na Ferajnie. W jego obozie, w którym nawet mnie nie było, znajduje się pomieszczenie, do którego nikt poza nim i jego prywatnym golemem nie ma wstępu. Naszą misją jest tam się dostać i sprawdzić, co tam się kryje. Musimy być gotowi na najgorsze, ponieważ w środku najprawdopodobniej znajduje się doknes już od ponad tygodnia i od wczoraj ufoczek, który nie daje żadnych znaków życia. Plan będzie prosty, lecz bardzo ryzykowny. Mam tutaj wgrany, przyszykowany skin mojego złego klona. Wystarczy tutaj kliknę i zmieniam się w niego. Muszę koniecznie zdjąć teraz wszystkie ubranka i wygląda właściwie tak samo. Jako że w obozie mojego złego klona jest już cała armia złych klonów, moją misją będzie się wtopić w tłum. Ale nie chcę być byle jakim klonem. Chcę być klonem, który złapał miętę. Tak jest! Jako że zły klon bardzo nie lubi mnie i mięty, ponieważ jesteśmy policjantami na Ferajnie i chcemy go złapać do więzienia, co w końcu nam się uda ponownie. Tak czy siak będę grać klona, który przyniósł, złapał miętę i teraz czeka na nagrodę. Zobaczymy, co ten główny zły klon nam za to da, że przynieśliśmy miętę. Co zrobi z miętą? Mam nadzieję, że nic hardkorowego. I czy może przypadkiem nie uda nam się wślizgnąć do jego tajnej piwnicy? Okej, skoro już wszyscy znacie plan, upewnijcie się, że subskrybujecie już ten kanał, zostawcie łapkę w górę, a my na początku zobaczymy reakcję mięty na to, że wyglądamy jak mój zły klon. Wydawało mi się, że jest on w swoim domku. A po prostu może otworzę drzwi i...
Ja! A! A! Dealer! Dealer!
Mięta!
Dealer!
Mięta!
Dealer!
Mięta!
On tu jest!
Mięta!
A! A!
Co się dzieje, Mięta?
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Co się dzieje, Mięta?
Zostaw mnie! No.
To jestem ja, Mięta, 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 nie, Mięta, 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 to jestem ja.
O, co? Co?
To jestem ja, ej, to jestem ja, ej, nie, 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 to jestem ja, ej, ej, pa, mordo, pa, pa, ziemniaka jem, mam ziemniaka, Mięta, stój, to jestem ja, zobacz, niosę ziemniaka, tak, to jestem ja, to jestem ja, normalny, o, czekaj, pa, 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 mam czapkę policjanta, pa, Mięta, widzisz, poznajesz?
Zostaw mnie! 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 Co? Masz ziemniaka? Mm.
To jestem ja, zmieniłem skina, Mięta, to jest plan, jak dostaniemy się do obozu.
No, dobra, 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 dobra. Do obozu?
Tak, do obozu złego klona, rozumiesz, o co chodzi?
Okej. A, dobra, o, dobra, już czaję, już pamiętam.
Przebieram się za złego klona i ciebie, Mięta, po prostu, kurczę, podniosę i zaniosę ci do obozu, okej?
Pamiętam. O. Okej.
To jest plan.
No dobra, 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 to jest plan.
Zaniosę ci do obozu, tylko nie mogę mieć sam czapki, bo to będzie trochę podejrzane, jeżeli mam czapkę policjanta. Będę udawać, Mięta, jednego z jego żołnierzy, po prostu.
No chyba.
I ciebie przyniosę jako złapanego kryminalistę, wiesz, o co chodzi, nie?
Chyba wiem.
Chyba to jest dobry plan, myślisz, to może... Wiesz, słuchaj, zróbmy tak, schowaj ten miecz, bo to będzie troszeczkę ryzykowne, że nie wiem, będzie chciał cię zabić za to, że masz miecz przy sobie czy coś.
Tak. Też tak myślę. O, chyba schowałem.
Nie, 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 nadal widać, nadal wystaje ten miecz.
Dlaczego?
Chyba tak musisz wyrzucić po prostu. Chyba...
Chyba idzie do twojej kieszeni, jak go chowasz.
Siup.
Okej. Mięta, ile ty masz noży przy sobie?
Jeden.
<laughs> Dobra, nieważne. Może będzie dobrze, nie wiem. Może będzie git, może nic nie powie. Mięta, mamy tylko jeden problem. Czy ty w ogóle wiesz, gdzie jest ten obóz? Bo ja jedyne co, to wiem, że ufoczek zawsze jak szedł w stronę obozu, to ruszał w tamtą stronę.
Nie mam zielonego pojęcia, jakby...
Okej, no to Mięta, szykuję elytrę i musimy się wybrać na poszukiwania. Ja, słuchaj, Mięta, mam na wszelki wypadek również ze sobą miksturę niewidzialności.
Okej.
Tak, że wiesz, gdyby coś tam poszło nie tak, rzucę ją i będziemy razem niewidzialni i nie wiem, będziemy mogli się ewakuować. To jest plan B, okej?
Dobra.
Plan B. A plan A jest taki, że wbijam tam na full legalu niby.
Wow!
Dobra, ej, o, to jest tutaj, Mięta, zobacz! To już tu jest, tak. Ej, jo, to jest tak blisko? Ej, zdecydowanie tak.
To jest bardzo blisko nas.
To jest ten obóz, no. Bez kitu.
No.
Co tam jest grane? Jest tutaj jeden klon, dwóch strażników.
Ej, dealer, chcesz handlować lunetę?
Co Mięta? Lunetę, daj, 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 no, masz lunetę, dobra.
No, masz.
Ej, lunetą będzie jeszcze lepiej widać, tak, tam jest strażnik, ponieważ tam, Mięta, dokładnie w tamtym miejscu jest to przejście, do którego musimy dzisiaj się dostać, dowiedzieć się, co tam się znajduje, poza Doknesem, ufoczkiem i no nie wiadomo czym.
Tak. Aha.
Tam są chyba te pieski za murkiem. I strażnicy.
Pieski.
Po prostu, Mięta, zróbmy tak. Ja ciebie zaprowadzę, jak gdyby nigdy nic, do głównego wejścia, okej?
No.
Tamtędy. To jest chyba w tamtą stronę.
Okej, dobra.
Dobra, to podejdźmy bliżej. Troszeczkę, nie muszę tak nosić długo, bo to będziemy iść tam chyba z 10 minut. Po prostu się zakradnijmy tutaj z boku.
Dobra.
Okej, podlećmy. Aha, dajesz, dajesz, Mięta. Zdejmij może elytrę, żeby nie było widać, że ją masz w ogóle przy sobie, okej? Dobra, i ciebie podnoszę.
Nie ma. Nie. Okej.
O, okej, niosę ciebie.
O.
Dobra, teraz, Mięta, cicho, sza. Nie znamy się, nie znamy się. A, czekaj, nie mogę mieć elitry, nie mogę mieć elitry.
Nie znamy się.
Te klony chyba nie mają elitry.
Nie możesz...
Dobra, już, dobra, okej.
No nie mają.
Jest gituwa, już wyglądam dokładnie jak oni. Dzień dobry, dzień dobry panom. Ja tutaj mam dostawę pilną więźnia. Ten skubany drań chodził pod obozem, skradał się. Coś, o, witaj, szefie.
Zostawcie mnie! O! O nie!
Mam więźnia.
Co to za jeden?
Skradał się skubany przy naszym obozie.
Zostawcie mnie!
To zadziała, czy to zadziała? Co się stało z twoim głosem, klonie? O! Nic się nie stało, szefie? Nie wiem, jakie macie głosy. Gdzie mam go odstawić, szefie?
Zostawcie mnie, dranie!
Ten drań skradał się tutaj i wydaje mi się, że chciał coś wykraść. Znasz go, szefie? Chodź za mną.
Nie chciałem nic wykraść!
A znasz tego drania, szefie? Czy to jest ktoś, kogo spotkałeś już?
Czy możecie mnie odstawić? Ja sobie pójdę, naprawdę, nic wam nie chciałem tu kraść.
Tak. O, wspaniale! W takim razie Jest cały twój! Mięta cicho. O, więc znasz jego imię.
Nie, nie zamknę się, będę gadał, bo pomogę.
Dobrze, dobrze, szefie. Super. To gdzie go prowadzimy? Do tego przejścia na dole, gdzie nie możemy wchodzić pewnie. Golem, przepuść ich. O, dobra, wchodzimy na dół. Nie, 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 nie wchodzimy na dół.
Nie, gdzie wy mnie ciągniecie?
A, nie wchodzimy na dół, oczywiście, że nie wchodzimy na dół.
Paskudy jedne!
Ej, Mięta, to nie jest zgodnie z planem.
Ała! Ała!
Czemu są jakieś róże? Przecież są róże Withera.
Co to jest? Ała!
O nie, sorry Mięta, sorry, jakby ciężko jest.
Ała! Zaraz zginę!
Mięta, nie gin, nie gin, jeszcze nie gin. Mięta, jeżeli zginiesz, to twoja wina, więźniu. Było być twardzielem.
Co? Ała!
Idziemy, idziemy, o!
Ała!
Co jest grane?
O, ja.
Co to za... Jesteś beznadziejny w wchodzeniu na schody. No, że ja czy że Mięta?
Też tak myślę.
Że... Wsadź go tam.
Zostawcie mnie!
Dobra, już go wsadzam. Oj, ale to jest przecież bedrockowa klatka.
Ej, no.
Co jest grane?
Ej, zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Nie!
O, i co teraz, klonie, szefie?
Zamknęli mnie.
Co teraz z nim?
Wypuszczajcie mnie.
Możesz odejść. Okej, odchodzę, ale jakaś nagroda, szefie? Coś tam dostanę może w prezencie?
Puszczaj mnie!
O, dziękuję, zawsze chciałem truskawki. Co jest grane? Dał mi truskawki za to, że przyniosłem mu więźnia, jednego z dwóch najbardziej poszukiwanych graczy na Ferajnie. Okej, on ich traktuje strasznie. No proszę, proszę. Ej, dobra, musimy ich teraz popodsłuchiwać. Co tam jest grane? O czym oni gadają? Mięta w mojej niewoli.
Mięt, co? W żadnej twojej niewoli, jakiś twój klon mnie wziął sobie, po prostu spałem na policji, a
Muszę tam podejść do góry.
co ty kombinujesz, ty reloadzie jeden, ty.
O, stąd będę dobrze widzieć. Ma, ha, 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 jesteś całkiem zabawny.
Jestem zabawny, oczywiście, że jestem zabawny, bo ja taki jajcarz jestem, rozumiesz, haha. Ja najbardziej lubię kanapki z jajem, do rzeczy, mniejsza. Jak mnie wypuścisz, to słuchaj, sprzedam ci rampka doknesa.
Co? Jakiego rabka doknesa? Najbardziej zabawny byłeś, jak próbowałeś mnie zamknąć w zwykłym więzieniu. O nie, to prawda.
Wcale nie byłem zabawny, byłem totalnie poważny.
O, koniec żartów.
Jaki koniec żartów, przepraszam bardzo. Żarty to się dopiero zaczną, wiesz?
Jakie żarty?
Żarty to się dopiero zaczną, jak się za ciebie... Co robiłeś przy moim...
Co robiłeś przy moim obozie?
Co? Nie, co ja robiłem przy twoim obozie? Co ja robiłem przy twoim obozie? Wiesz co? Szukałem guzów. Znaczy się, nie ja szukałem guzów, chciałem nabić guzu twoim klonom.
O nie, Mięta nie ma żadnych wymówek, on nie wie, co powiedzieć.
O! Tak.
Nie spodziewaliśmy się, że będzie przesłuchanie.
Tak, szukałem guzów.
Co on gada? Możesz je znaleźć i to bardzo łatwo.
A oczywiście, bo ja im sam te guzy nabiję. To znajdą takie, aż normalnie im się żaróweczka na...
Czemu on tak kozaczy? Czemu on tak kozaczy?
Co, jaki ty się śmiejesz, ty się śmiejesz ze mnie śmiać się śmiejesz się?
O nie.
Śmieje się ze mnie, nie, nie. Ła, ha, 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 ha.
Dobra, nie, nie, nie.
Ja ci dam ła, ha, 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 ha.
Mięta tam się wkopuje. On się wkurzy, ten klon zrobi mu kuku.
Co? No pytanie chcesz następne?
O.
A wal śmiało, zobaczysz, zobaczysz, jak ci takie pytanie, zaraz odpowiedź ci taką przyszykuję, że normalnie z czapki wypadniesz.
Co on tak gada? Gdzie jest dealer? O nie, on mnie szuka.
Dealer? Co to dealer? Co to dealer?
Mięta, on się nie... O Przecież się nie nabierze na to.
Co to dealer? Ja nie znam żadnego dealera, znaczy się nie wiem, co to dealer.
Czemu on gra głupa? Jakieś tortury zaraz chyba, nie udawaj.
Ja nie udaję, ja po prostu mówię, co jest. A mówię, że nie wiem, co to dealer.
Co on robi? Czemu on tam chce wbić do niego? Co on robi?
Ty, co ty robisz? O, chcesz mnie wypuścić? No, to rozumiem, że tak to możemy się bawić, okej.
Co on go wypuszcza? Nie. Pamiętasz, jak oberwałeś ostatnio? O nie, to prawda! Ostatnio, jak byliśmy w komisariacie, zabił go za jednym ciosem.
Co ja oberwałem? O nie!
O, o.
Słuchaj, wtedy to ja byłem nieprzygotowany. Teraz jestem przygotowany, ja ogarnę.
<laughs> O nie, to jak przypał, zaraz go zabiję na pewno. Niedobrze. Mam ja ciebie połaskotać pięścią.
Co?
Boże, czemu on gada?
Ja ci dam pięścią, ty!
Gdzie jest dealer?
Masz ty!
Nie, Mięta, nie!
Masz...
Nie, nie rób tego, co jest grane.
Gdzie jest dealer? Nie wiem, co to dealer! Ty w ogóle się o mnie o takie rzeczy nie pytaj. Ja nie wiem, co to dealer.
O nie, ej, ja powinienem stąd zawijać normalnie, zaczynam się cykać.
Wiesz co? Wiesz co, ja ci mogę sprzedać MWK jak chcesz, bo wiem, gdzie się znajduje. U mnie w piwnicy mieszka, wiesz?
Co? MWK mieszka u niego w piwnicy?
No i ogólnie on tam ogólnie... MWczka, haha, nie śmiej się ze mnie! Nie śmiej się ze mnie! Ja mówię serio, MWK tam normalnie pomidory hoduje. Dlatego ma takiego zeza rozbieżnego. To tak ogólnie koniugacja, takie połączenie, rozumiem, ale to bym ci wytłumaczył może przy jakiejś kawce czy co?
Pomidory, ha, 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 ha. Okej, chyba cię jednak nie zabiję tak od razu.
O, wielka mi łaska.
Okej, to się robi dziwne.
O, dziękuję, o panie, no naprawdę.
O co tu chodzi? Jesteś całkiem zabawny. O nie, Mięta zostanie jego nadwornym cyrkowcem.
<laughs> Oczywiście, że jestem zabawny, ja jestem komediant. Rozumiesz, to jest miętowy posterunek, to nie ma to tego.
Czy wiesz, co cię teraz czeka?
Budyń z kremem. Chciałbym budyń z kremem.
O nie, Mięta, Mięta, nie, co ty gadasz?
Jak mi załatwisz budyń z kremem, to mogę ogólnie z tobą nawet, wiesz, nie wiem, zawładnąć władzę nad światem, tak. Wiesz, co będziemy dzisiaj robić, muszczku i takie rzeczy. No to ja mogę być tym mądrzejszym.
O nie.
Budyń miętowy. <gasps> Odszczekaj to, gnildo!
Poszedł. O! Czy on mu zagrozi, zrobi z niego budyń?
Odczekaj!
Ej, chyba tak. Dobra, polazł na dół i chyba idzie do piwnicy. Ej, yo, muszę tam się szybko dostać. Dobra, walnę potkę niewidzialności i po prostu pójdę. Pilnuj golem. Okej. I wlazł do środka, ja idę za nim. Idę za nim, jesteśmy, słuchajcie, w tej piwnicy. O nie, mam skrzydła, mam skrzydła. Dobra, jest już git. Chyba mnie golem nie zauważył na szczęście. Co tu jest grane? Co to jest za chora piwnica? Ile tu jest dziwnych rzeczy? On gdzie? On tam wlazł. Chyba do jakiegoś portalu. O nie, jakieś kościotrupy. Widzowie, słuchajcie, to jest popaprane. Ile tu jest dziwnych rzeczy. Musimy się temu przyjrzeć po kolei. Najpierw jakiś dziwny posąg i coś, co również wygląda jak portal. Bardzo podobny do tego, tyle że ten jest odpalony. I to jest miejsce, w które udał się przed chwilą mój zły klon. O nie, czy ja tam powinienem wchodzić? Nie wydaje mi się. Póki co poczekam na Miętę. Sam tam nie będę się chapakować.
Tutaj są jakieś sejfy, do których hasła i tak raczej nie znam. Komputer, kościotrupy i... O nie, słuchajcie. Beczki z jakimiś toksynami. Dobra, dużo dziwnych rzeczy. Wydaje mi się, że nic a nic tutaj nie ma dla nas. Jakieś cyfry. 2 plus 2 to ryba. Okej, on chyba nie był w szkole. I jakieś 666 strzałeczka. Ej, chwila, czy to przypadkiem nie jest hasło? Czekajcie, ja sprawdzę to, bo to wygląda mi na taki przypadek, kiedy piszesz hasło w jakimś notatniku, żeby nie zapomnieć go przypadkiem. Ja nie wierzę, jeżeli to jest hasło 666, tak, tak jest, udało się. Ej, czy on mnie widzi? O co chodzi? Co jest grane? Przepraszam, ja tu tylko... O nie! Nie, nie! O nie, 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 potka niewidzialności mi się skończyła! Ej, to jest przypał, bo żadne klony nie mogą wchodzić na tam na dół. Mięta! Mięta! Jesteś?
O, to ty?
Stary...
Ty?
Tak, to jestem ja, tylko jest problem...
O, dobra.
A tak, bo wygląda tak samo jak on. Mięta, jest problem. Jesteś w bedrockowej klatce.
O, wiem, że jestem w bedrockowej klatce.
Jak stąd się wydostać?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Czekaj, jak to nie wiesz? Chwila, chwila, chwila.
Słuchaj.
Sufit. Sufit jest teoretycznie ogarnięty.
Co sufit? Słuchaj, zostaw mnie, ja sobie jakoś tutaj poradzę, a
Jak sobie poradzisz? O czym ty gadasz?
poradzę sobie. Wypatrzyłem gdzieś tam magazyn. Idź go sprawdzić, może coś tam znajdziesz.
Magazyn. Czekaj, tam?
Tak.
Okej. O, dobra, tak, znajdę coś. Trzymaj się tam w ogóle, jest jak coś przypał. Bo ten czerwony golem już wie, że jesteśmy tutaj, czy że ja jestem kimś innym niż się podaje. Ale dobra wiadomość jest taka, że na dole jest portal i... Dobra, zaraz się wszystko powiem. Idę tam, zaraz będę.
Nie, no super.
Okej, o co biega, o co biega? Magazyn, magazyn, magazyn. Ten golem, o nie, on chyba tam nie widzi. Dobrze, jest powolny. Tu jest bardzo dużo... Jo, tu jest bedrockowe TNT. Dużo lawy, to nie są chyba pomocne rzeczy, ale dobra, możemy wziąć trochę lawy, żeby zrobić jakiś taki szybki sabotaż tej bazy. TNT bedrockowe też wezmę, nie wiem, może go nie używajmy teraz, ale wezmę. O, i enderperła, tak jest, to nam się przyda. I co teraz? O nie, on mnie goni! On mnie goni, jaki on jest szybki, czemu ten golem tak zasuwa po tej bazie? O nie, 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 mam nadzieję, że przynajmniej, o, uff, nie umiem wejść tutaj na górę. Jestem usolony, tylko dlatego, że jadł za dużo batoników. Mięta, mięta, jest git, jest git. Już, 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 stary, mam plan, zobacz, bo tutaj ja nie wiem, czemu on ci zamknął w takim badziewnym więzieniu, Mięta, gdzie przecież ten sufit jest...
Masz coś? Aha.
A, czekaj, nie umiem rzucać perełką, ale... O nie, golem, golem, nie! A, nie udało się, Mięta jest uwięziony, a ja jestem na ferajnie. Mam za to tylko dużo lawy, bedrockowe TNT. Co ja mam teraz zrobić? Widzowie, piszcie w komentarzach, czy mamy iść do tego portalu, czy mamy najpierw uratować Miętę. On może zmienić hasło w każdej chwili, ale z drugiej strony może zrobić też coś bardzo złego Mięcie, zwłaszcza jak się dowie, że to wszystko to był spisek przeciwko niemu. Oh, co się dzieje? Subskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę, bo jest fajnie i filmy są codziennie. Znaczy jutro chyba nie będzie filmu, ale tak to są codziennie.